Cześć kochani, słuchajcie, filmik bardzo spontaniczny. Przeglądając dzisiaj internet, natrafiłem na wydarzenie
Jesteśmy chuj wie gdzie!
pewnego kanału,
No a ta przyczepa igła, nie?
Igła, igła.
który oglądam już od kilku lat. Jest to Pal Hajs T V. Nie, T V. <laughs> Pal Hajs T V.
Bawiąc uczy, ucząc bawi.
Prekursorem tego kanału jest Wuwunio,
Melanżyk, czas zacząć.
który ma właśnie dzisiaj urodziny w Warszawie. Wzięliśmy niebieską strzałę, no i lecimy do Warszawy spotkać Wuwunia, może zamienić z nim kilka słów, pogratulować mu czterdziestki i pojedziemy do domu.
Ta.
<laughs> Dlatego zapraszamy na film.
O, ktoś jedzie. Może mnie zabierze. Ale zajebiście.
Siema, a ty dokąd jedziesz?
Gdzie lecisz?
Na urodziny Wuwunia.
Zajebiście, mogę jechać z tobą?
<laughs> No dawaj.
Ale super!
<laughs>
Kurde, wbijam z tobą. A, dobrze jest! Dokładnie, kurwa, jedziemy! <laughs>
Się maluję, wjeżdżam jak tornado. Wuwunio, eratyków ambasador. Bawimy i uczymy na łamach palhajsu. Środkowe palce dla YouTube'owego szajsu. Zawsze pod prąd, a nie z głównym nurtem. Nie lubisz popłynąć, to wypierdalaj za burtę. Nie mów mi o forcie, ani o koneksjach. To nie są tematy, synu, na plastyki lekcja.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w centrum Warszawy i szukamy oczywiście miejsca do zaparkowania naszej furki, co niestety będzie problemem.
Ta.
Znajdziemy miejsce, to się widzimy. <laughs> Dokładnie.
Mordy nie odwala.
Już mi się nie chce. Najpierw to ja sobie zaznaczę, gdzie ja mam samochód, bo, bo po imprezie u Wuwunia nie wiem, czy ja będę musiał trafić.
No, dokładnie.
I teraz kolejna sprawa. Musimy znaleźć e, punkt docelowy, <laughs> do, do, do którego musimy zmierzyć. Kurde, zimno jest, a ja tylko se tak wziąłem koszuleczkę i... <laughs>
Ale cię widoki muszą rozgrzać.
osiem minut z buta, dobrze. Jak my mamy iść? To jest Świętokrzyska, czyli pewnie tam trzeba się kierować. Dokładnie. Dobra, prosta droga, nie zgubimy się. Także co, widzimy się pod klubem i zobaczymy, co tam, że tak powiem, nas... Co tam nas, kto tam nas, albo kogo my przywitamy. Także <laughs> cięcie. To jest naprawdę taka frekwencja, której się nie spodziewałem. Jesteśmy u Wuwunia, który właśnie zaraz będzie zaczynał swój koncert. Jest zajebiście.
Wybrał mnie ten life, jak ziomy na bar, na bar. Moje ziomy są crazy, tak. Moje ziomy nie trzeźwi na bank.
Słuchajcie, jestem przekonany, że Bonez sra. A on u mnie jeszcze nie grał i to jest, proszę Państwa, pierwszy raz, kiedy Tede wystąpi na moich urodzinach. I mam nadzieję, i mam nadzieję, że rozpoczniemy w ten sposób e, nową świecką tradycję i chciałbym teraz tu na scenę zaprosić mojego kolegę z pracy. Chyba że jego też nie ma, nie? E, a możemy zadzwonić do Boneza na przykład, Agnieszka? Co? Kto idzie? Dobra, miał być Tede, będzie Bonez. Jeden chuj. Dobra, na prawdziwą gwiazdę się czeka. Zatem na razie odwołujemy tego Jacka. Jacek, nie zrywaj się, spokojnie. Dobra, teraz Bonez. W kiblu byłeś, nie?
Tak, srałem.
Nie pijemy ciepłej wódki, chyba że nie Nie pijemy kolorowej, Nic ci w ogóle nie wpada do głowy, żeby coś wyznać.
Chyba, że nie ma zimnej. Chyba, że nie ma innej.
Jeden drink, jaki pijemy, to wódka z wódką popyta wódką. Ręce do góry, Warszawa!
Agnieszka, żart o nietoperzu, jedziesz.
Co? No dobra, to słuchajcie. To będzie śmieszne. E, nauczycielka pyta dzieci, jaki ssak potrafi latać? Na to zgłasza się Jasiu i mówi, toperz. Nauczycielka na to, nie Jasiu, to nie toperz. Hmm, jak to nie toperz, to ja już nie wiem.
Słuchajcie, Państwa, e, przywitajcie zespół Tede gorącymi brawami. O, oto on.
Jo. Witam serdecznie. Cześć Warszawo! Tu postawię. Słuchajcie. Wielki yo, wielki yo, wielki yo.
Głośniej! A teraz cała Warszawa, co?
Chciałem ci punchline, jebie hashtag, lepiej hashtag, jedzie na kurde blaszka, kurde bla bla. Styl się nagra, a ty nie bagasz. Jeszcze raz. To bezele. La to bezele. Jeszcze raz.
A teraz rozpierdolimy Świętokrzyską na koniec. Mordo. Goni kolejny drink, głośniej! Goni kolejny drink, jeszcze głośniej! Goni kolejny drink i całą ekipę głośniej! Jebać tego! I całą ekipę jego!
Więc proszę Państwa, nie wiem, czy jakieś małżeństwo gra razem koncerty y, rapowe, chyba nie, ale no może.
Pewnie z jakichś powodów nie grają.
Słuchajcie, więc y, zaczniemy, zaczniemy od utworu, który zaczął całą moją przygodę. Poczekajcie, napiję się.
I wszystkie ręce w górę! Cała Świętokrzyska łapy w górę! Ej, ziomal, hardball, teraz tu jest prawdziwy bal. Ej, ziomal, pal banknoty, dziesięć, dwadzieścia, sto i dwieście złotych. Ej, ziomal, hajs pal, teraz tu jest prawdziwy bal. Ej, ziomal, pal banknoty, dziesięć, dwadzieścia, sto i dwieście złotych.
Jestem ciekawy, bo nie widać, ile was jest. No zróbmy tak. Yy, kto nie siada, kto nie siada, ten z policji.
Policzmy, policzmy nas.
O kurwa.
Janczar, tobie zezwalam, żebyś się podniósł. Pokaż. Pokaż, ilu jest. O, proszę Państwa, na, na, na osoby, które stoją, proszę uważać.
Jacek się podnosił przez chwilę.
Jo, to wstajemy. Czekajcie, bo ja mam tyle lat, że ja długo wstaję, nie?
Nieprawda, nieprawda.
Co my tam teraz gramy?
Kastycki, po Kastycki, po Kastycki. Tak, tak, po Kastycki, po Kastycki, po Kastycki. Tak, tak. Cię za boginię, ty mnie za gnojka.
Bo jesteś dziecinny.
Włodku, nadskakuje ci jak Jordan.
Lepiej byś posprzątał. To jest woda? To woda.
To jest woda, no.
Woda, woda, woda.
Nie ma tego złego, ja to tankuję, kolorowe pawie lecą, bo to się maluje. Jesteśmy dzicy, melanżu wojownicy, pożarcy zwolennicy robią rozpierdol tu. Jesteśmy dzicy, Leżą wojownicy, pal hajsu zwolennicy robią rozpierdol tu. Robimy łopatę, z naszymi ziomalami bijemy kratę. Nawet kiedy baterie rozładowane, bez za to kładę, bo i tak damy radę. Dawaj jako nie czterofaka kartą, stare nie trują nam, bo browara walimy z patą. Gitara jest! Jesteśmy chuj wie gdzie. To cygara, cygara pociąg. Dawaj alko, nie czterofaka kartą, stare nie trują nam, bo browara walimy z patą. Gitara jest! Bar hajs, to co dobre wiesz. Jest to dawaj alko, nie czterofaka kartą, stare nie trują nam, bo browara walimy z patą. Gitara jest! Jesteśmy chuj wie gdzie. To cygara, cygara pociąg. Dawaj alko, nie czterofaka kartą, stare nie trują nam, bo browara walimy z patą. Gitara jest! Bar hajs, to co dobre wiesz. To cygara, cygara pociąg. Jesteśmy chuj wie gdzie! Alkohol leje się!
Dobra, cisza nocna, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, jesteśmy już po koncercie Wuwunia. Rozgrzał atmosferę niesamowicie. Tak naprawdę nie miałem co kręcić przez ten czas, bo latałem pod sceną. Ale naprawdę szacun dla Wuwunia, a ja szukam kumpla, bo mi gdzieś zginął. Gdzie jest Bartosz W R C? Gdzie on jest?